Wydaje mi się, że to jest jakby najlepszy nasz mecz ze wszystkich gier kontrolnych, najbardziej skuteczny i też najwięcej rzeczy zrealizowaliśmy z tego, co sobie zakładaliśmy. Też cieszymy się, że mogliśmy rozegrać ten mecz na trawie. Dla nas to na pewno było bardzo ważne z racji tego, że no wiadomo, już za tydzień mamy kolejkę ligową. Jesteśmy zadowoleni, ale mówię, no spokojnie do tego podchodzimy, no bo czekamy jakby na rozgrywki ligowe. Mówię, gry kontrolne to są gry kontrolne. Oczywiście cieszy nas to, bo na pewno dużo większe zmartwienie mielibyśmy, gdybyśmy wyglądali źle i zastanawialibyśmy się, co można zrobić jeszcze inaczej. Natomiast no, ta forma zawodników jakby od tego pierwszego treningu w styczniu, który mieliśmy do teraz, uważam, że tak stopniowo szła do góry. Oczywiście były wahania. Natomiast no, tak jak chyba wszyscy dzisiaj widzieli, zespół wyglądał bardzo poprawnie. Ważne jest to, żebyśmy w tym tygodniu byli bardzo mocno zdyscyplinowani w naszej pracy i też, żeby to zwycięstwo nie spowodowało, że my gdzieś tam będziemy myśleli, że wszystko jest bardzo dobrze. Liga jest bardzo wymagająca, wszystkie spotkania będą ciężkie i musimy do tego podchodzić z pełną koncentracją, zaangażowaniem i z dobrą pracą.